Zapinajcie pasy, bo mimo że Włochy są e, oznaczone Z T L i pięć punktów karnych, także znajdziemy to właśnie. Coperto i e, napisy przy stole. Nie jest to opłata, a to duże mandaty, także jak tu przyjeżdżacie, pracują w biurach, czy w jakiejkolwiek pracy. Pamiętajcie też, by zapinać dzieci i was, zapinajcie pasy. Że wszyscy mówią, że we Włoszech nikt nie zapina pasów i e, dzieci też nie są zapinane i siedzonek się nie używa. Uwierzcie mi, że teraz bardzo to kontrolują, jest to rzecz bardzo kontrolowana i są bardzo wysokie mandaty za to. Także zapinajcie dzieci, wy zapinajcie pasy, bo jak zobaczą e, może e, rejestrację włoską, zagraniczną i was skontrolują, to może się to skończyć bardzo wysokim mandatem. We Włoszech plaże są płatne. Pamiętajcie, jeśli przygotujecie się na wakacje tutaj we Włoszech, jeśli będziecie w apartamencie, albo w villaggio, albo w hotelu, sprawdźcie sobie dobrze, czy ten resort, czy ten hotel, czy villaggio mają już w swojej cenie właśnie plażę. We Włoszech właśnie to jest minus, że plaże są raczej płatne i mało odcinków jest publicznych. Jest to bardzo niesympatyczne, bo jak na przykład gdzieś jedziemy, to musimy tam przejść dość duży kawałek, zanim znajdziemy odcinek, na który możemy się położyć i nie płacić za to. Musicie wiedzieć też, że te publiczne plaże na pewno nie będą tak czyste jak te z hotelu czy z villaggio. Niestety tak to jest. Od razu widać, który odcinek jest publiczny, a który nie, bo no po prostu bagnini, ratownicy często rano obsługa sprząta plaże te z hotelu czy z villaggio, a te publiczne tak e, czyste nie są. A wiadomo też, że Włosi i obcokrajowcy, jak są tutaj e, turyści, nie są zbyt czyści i pozostawiają po sobie wszystkie butelki, e, papiery, wszystkie śmieci, które, e, które mieli przy sobie. Zamiast je wyrzucić do kosza, to je tak pozostawiają po sobie, tak jakby nie było koszy na śmieci na plażach, a są wszędzie. Parkingi są płatne. Prawie wszędzie, nie tylko w turystycznych miejscowościach. Parkingi są we Włoszech płatne. Parking za godzinę waha się od pięćdziesięciu centów do dwóch euro. Oczywiście nie mówię tu o, o Rzymie, Mediolanie czy innych miejscach, gdzie taki parking może kosztować jeszcze trzy razy tyle. Pamiętajcie, że we Włoszech, w dużych miastach, ale już nie tylko, są miejsca e, oznaczone Z T L.
Jest to zona traffico limitato. Yy, oznacza to, że nie można tam wej-, wjechać naszym autem, bo są to miejsca na przykład w mie-, w miastach, w dużych miastach, przeznaczone tylko dla mieszkańców albo dla osób, które mają takie upo-, które mają takie upoważnienia. Jeśli my nie zaliczamy się ani do jednej grupy, ani do drugiej, możecie być pewni, że mandacik Wam przyjdzie do domu. Ceny mandatów. Za parking możemy zapłacić, jeśli nie mamy zapłaconego parkingu, od dwudziestu ośmiu euro do pięćdziesięciu, w zależności od miejsca. Pamiętam, jak ja dostałam mandat za przejechanie na czerwonym świetle, gdzie to nie było do końca czerwone światło, tylko pomarańczowe, ale, e, przejechałam właśnie na taką lekko pomarańczowym świetle i źle się to skończyło, bo przyszła, przyszedł mi mandat sześć lat temu, to było sto pięćdziesiąt euro i pięć punktów karnych, także uważajcie, bo często, y, na światłach są kamery, robią drogie zdjęcia i, y, ten mandacik na pewno do Was dotrze. We włoskich restauracjach płaci się coperto. Co to jest to coperto? Jest to taka opłata za obsługę. E, waha się od jednego euro do trzech euro. Oczywiście nie mówię tu o restauracjach super luksusowych, które mogą na przykład krzyknąć sobie i pięć euro za coperto. Każda osoba, e, e, na rachunku znajdziemy to właśnie coperto i, e, na przykład jak ona kosztuje dwa euro, to za każdą osobę musimy policzyć dwa euro. Czyli jeśli jest nas pięcioro, to zapłacimy dziesięć euro tylko za to, że byliśmy w tej restauracji. Niby to jest taka opłata za, e, ten, e, serwetkę, sztućce i miejsce przy stole. Nie jest to opłata, która idzie dla kelnerów. Niemcy bardzo się właśnie burzą o to, że już jest naliczona taka, e, ta, ta, taka, e, taka kwota. Nie jest to absolutnie napiwek. Nie ma to nic wspólnego z napiwkiem. Te pieniądze biorą tylko i wyłącznie właściciele restauracji. Nie rozmawiajcie przez telefon, jak prowadzicie. Musicie mieć słuchawki, bo we Włoszech przez wiele wypadków jest to bardzo kontrolowane i są za to duże mandaty. Także jak tu przyjeżdżacie, zero telefonu w ręce, bo zdarza się też tak, że policja pojedzie za wami, wy nie będziecie nawet jej widzieć, a oni wam zrobią ładne zdjęcie albo zajadą wam drogę po dziesięciu minutach, jak wy jesteście ciągle przy telefonie i dostaniecie naprawdę słony mandat. Pranzo di lavoro. Pamiętajcie, że jeśli jesteście tutaj na wakacjach, w apartamencie, czy nawet przyjeżdżacie tylko na dwa trzy dni i w hotelu nie macie jedzenia, nie macie y, obiadu i kolacji, możecie bardzo zaoszczędzić, chodząc do tych restauracji, które na zewnątrz o godzinie od dwunastej do trzeciej oferują pranzo di lavoro. Jest to taki obiad dnia, y, są rzeczy to, są to rzeczy świeże, często jest to pierwsze, drugie danie, woda i wino już y, W cenie. Pierwsze, drugie danie, woda, wino już w cenie i nawet kawa. I kosztuje od dziesięciu euro do piętnastu w większych miastach, ale zazwyczaj średnia to jest dziesięć dwanaście euro i wtedy bardzo możecie zaoszczędzić i naprawdę możecie dobrze zjeść, bo jest tego dużo, jest to świeże, bo są to dania dnia i wszyscy Włosi, którzy pracują w biurach czy w jakiejkolwiek pracy, na takie obiadki się wybierają. I naprawdę jest dużo ludzi, tylko pamiętajcie o godzinie. Od dwunastej do drugiej, niektóre tylko restauracje do trzeciej.